Radio Plus Gryfice.
Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych CHLO, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem CHLO. A ty? Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa, którzy, podobnie zresztą jak i ja, zmagają się z problemem choroby zwanej otyłością. W tym tygodniu kontynuuję rozmowę z panem doktorem Tomaszem Szewczykiem. Jest to oczywiście kontynuacja rozmowy sprzed tygodnia, tak więc dzisiaj nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Was na ostatnią część rozmowy, którą miałem okazję nagrać z panem doktorem przed 2 tygodniami. Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych CHLO, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem CHLO. A ty? Panie doktorze, wspomniał pan o tym, że żyjemy bardzo szybko. Mam też wrażenie, że w tym wszystkim zapominamy się, w kontekście oczywiście operacji bariatrycznej, to mam wrażenie czasami, że one podchodzą do tych operacji w taki sposób, że trafię pod rękę chirurga, on wykona operację i w zasadzie to już wszystko. Czy to nie jest błędne myślenie, że operacja bariatryczna jest lekiem na problemy, które mamy?
Nie do końca. Częściowo jest, dlatego że często zdarza się tak, że pacjenci się dziwią, a jeszcze lepiej jak dziwią się ich lekarze, że pacjent, który miał na przykład cukrzycę bądź insulinooporność, kilka dni po zabiegu u niego ta choroba niejako wycofuje się całkowicie. I w tym Przy tym sposobie myślenia rzeczywiście operacja jest tym środkiem idealnym, jest panaceum i działa sama. Natomiast jeśli chodzi o <clears throat> w ogóle podejście do operacji, to pacjenci, którzy trafiają do mnie, wiedzą, bo powtarzam to każdemu pacjentowi, że operacja jest narzędziem, które my dajemy pacjentowi do ręki. I to, co pacjent zrobi z tą operacją, tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od niego. Oprócz samej operacji, którą my pacjentowi dajemy, dajemy mu również pewien przepis na życie i prosimy, żeby on się do tego przepisu stosował. Jeżeli pacjent do takiego przepisu na życie się stosuje, osiąga wspaniały efekt w postaci schudnięcia i w postaci utrzymania tej niskiej masy ciała. Ja niestety obserwuję na szczęście niewielką grupę pacjentów, która potrafi po operacji przytyć. To się da zrobić. Polacy są bardzo kreatywni. To zapewne Państwo słyszeli o tym wielokrotnie, o słodzeniu szklanki gorącego mleka kilogramem cukru, o miksowaniu snickersów po to, żeby rozpuścić je w wodzie bądź w mleku i wypić. To są rzeczy, które się zdarzają. Wiadro lodów da się zjeść bez kłopotów, bo one już w ustach zamieniają się w płyn, na dodatek śliski, w związku z tym doskonale przechodzą przez przewód pokarmowy. Natomiast efektów leczenia nie ma. Jeśli chodzi o życie po operacji, to trzeba pamiętać o tym, że żeby osiągnąć jakikolwiek efekt, to po pierwsze trzeba zmienić swoje nawyki żywieniowe. I te nawyki żywieniowe trzeba zmienić w sposób radykalny. Niekoniecznie pod kątem tego, co jeść, bardziej pod kątem tego, jak jeść i ile jeść. My, dając pacjentom wskazówki żywieniowe, prosimy przede wszystkim, żeby nie pili płynów gazowanych. Wiele osób jest zdziwionych, zaskoczonych, dlatego że zastanawiają się dlaczego. Dlatego, że <clears throat> płyn gazowany, który trafia do operowanego przewodu pokarmowego, pod wpływem ciepła uwalnia spore ilości gazu i może powodować rozciągnięcie tego przewodu pokarmowego, który został zwężony bądź zmniejszony w zależności od zabiegu. Jeżeli zdarzy się to jednorazowo, no to powiedzmy wymioty, nudności, złe samopoczucie. Ale jeżeli jest to systematycznie powtarzane, to niestety tego typu poszerzenie przewodu pokarmowego pojawia się i my to obserwujemy. Często chorzy mówią, że widzieli wpisy na internecie, że o tak, a doktor się nie zna, ja piję gazowane i nic mi nie jest.
Niestety często nie widać tego ostatniego wpisu. O choroba, po kilku latach poszerzyłem sobie śliwa i muszę poddać się reoperacji. Tak się niestety zdarza, tylko tego wpisu już w internecie nie ma. Dlatego chorzy, niektórzy, nie dowierzając lekarzom i naszym zaleceniom, próbują pić płyny gazowane. My nie jesteśmy w stanie Państwu tego zabronić, natomiast radzimy dobrze, naprawdę nie warto. Jeszcze jedna uwaga, pozostawianie coli czy też piwa na 2 dni otwartego, bo się wygazuje, tak do końca nie spełnia wcale tego efektu. W związku z tym niestety trzeba byłoby o tym pamiętać. Poza tym trzeba zmienić inne nawyki żywieniowe. Jeść niewielkie porcje, bardzo dokładnie gryźć. Takie hasło długo żujesz, długo żyjesz. Poza tym długo żujesz, lepiej chudniesz. Tu niektórzy mówią 25 razy trzeba przeżuć każdy kęs pokarmowy, niektórzy mówią 35 razy. Po prostu trzeba to zrobić bardzo dokładnie. Nie należy pokarmów miksować, to znaczy może za wyjątkiem pierwszych momentów po zabiegu. Dlatego, że gryzienie pokarmu powoduje wzbudzenie tak zwanej fazy głowowej wydzielania, co również ma olbrzymie znaczenie w trawieniu i potem w obróbce tego pokarmu, który spożywamy. Należy pamiętać o tym, żeby jednak unikać słodyczy, unikać tłuszczów, żeby to jedzenie nie było zbytnio tłuste, no i na pewno nie może być słodkie. Tak naprawdę, jeżeli wykluczymy płyny gazowane, jeżeli wykluczymy słodycze, to ja moim pacjentom mówię, że tak naprawdę mogą jeść wszystko. Nawet jeżeli mają ochotę pójść na słynnego hamburgera do McDonalda, niech sobie tego hamburgera kupią, niech go zjedzą, znaczy zjedzą. Ugryzą raz, przeżują ten kęs bardzo dokładnie, połkną i następnym razem za tego hamburgera zabiorą się po 5-6 godzinach. Są to bardzo ekonomiczni chorzy, ponieważ taki hamburger starcza im na tydzień na przykład, ewentualnie na dłużej, czyli mogą sobie go spokojnie jeść. Osoby, które osiągnęły efekt, osoby, które schudły, w rozmowach podkreślają zawsze, że wymaga to pracy. To nie jest rzecz, która pojawia się znikąd. Wymaga to pracy, wymaga właśnie jakiegoś wysiłku, natomiast niesie ze sobą zawsze jakieś tam nagrody. Nagrody w postaci zmniejszenia się rozmiarów, w który się wchodzi. Kiedyś zadzwoniła do mnie pacjentka, nieomalże z płaczem, mówiąc: panie doktorze, weszłam do sklepu i proszę sobie wyobrazić, że nie mogłam kupić dla siebie sukienki. Ja mówię, ale co się stało? Nie było rozmiaru? Ona mówi, tak, wszystkie były za duże.
Mówi, a jeszcze pół roku temu było zupełnie odwrotnie. W związku z tym są to takie nagrody właśnie w postaci tego, że no nie rozpoznają nas ludzie na ulicy, że wchodzimy w ubrania z matury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli niekoniecznie jedzenie musi być nagrodą, bo bardzo często u osób otyłych tak było przed operacją, że to jedzenie było nagrodą i było tym elementem, który dawał zadowolenie. Tutaj znajdujemy zadowolenie z czegoś innego, czy na przykład z tego, że można przejechać na rowerze kilkanaście kilometrów, wejść na czwarte piętro bez zadyszki, pójść na basen, pójść na dyskotekę i nie budzić uśmieszków i takich badawczych spojrzeń, na które niestety narażeni są chorzy otyli.
Jak się powinniśmy przygotować do tego bardzo poważnego, do tej bardzo poważnej zmiany w życiu?
Przede wszystkim zgodnie z zaleceniami lekarza. Są opracowane wytyczne, w jaki sposób, których chorych możemy operować, w jaki sposób chorych przygotowywać do operacji. Natomiast każdy ośrodek ma swoje niewielkie zmiany w tych wytycznych. Proszę pamiętać, że badania, które my Państwu zlecamy, które chcemy, żebyście Państwo wykonali przed zabiegiem, nie mają na celu uprzykrzenia Państwu życia, tylko mają na celu ocenę stanu Państwa zdrowia i przygotowanie Państwa do zabiegu w ten sposób, żebyśmy się oprócz otyłości pacjenta nie borykali z innymi kłopotami. Część z tych badań potrzebna jest chirurgowi, jak na przykład gastroskopia typowo, no bo skoro operujemy żołądek, to musimy wiedzieć, co się w nim dzieje i dobrze byłoby, żeby on był zdrowy. Część z tych badań potrzebna jest anestezjologowi, jak na przykład konsultacja pulmonologiczna, zdjęcie płuc, EKG. Pozostałe badania potrzebne są obydwu stronom. Szalenie ważna dla nas jest konsultacja psychologa bądź psychiatry, bo odpowiada nam ona na pytanie, jak pacjent jest przygotowany ze strony głowowej, że tak powiem, do operacji, na ile rozumie ideę zabiegu i na ile gwarantuje współpracę po operacji. To jest bardzo ważne. Szalenie ważne są inne pozostałe konsultacje, które Państwu zlecamy i bardzo ważnym czynnikiem jest redukcja masy ciała. Światowe Towarzystwo Chirurgicznego Leczenia Otyłości i Chorób Metabolicznych sugeruje, żeby pacjent do zabiegu zredukował swoją wyjściową masę ciała o około 5-10%.
Różne ośrodki różną wartość zalecają, to zależy od własnych doświadczeń. Natomiast odpowiada nam taka redukcja masy ciała w okresie przedoperacyjnym, pokazuje nam, na ile pacjent będzie skłonny do dalszej współpracy, na ile w okresie pooperacyjnym będzie współpracował z zabiegiem, czyli odpowiada nam również na pytanie, jak duża jest szansa, że ten pacjent osiągnie sukces w postaci redukcji masy ciała. Także jest to dla nas ważne i proszę się nie dziwić, że my do tego przykładamy taką wagę. Wręcz w sytuacji takiej, kiedy pacjent zamiast zredukować masę ciała, jeszcze ją podwyższa, odmawiamy leczenia operacyjnego, bo jest to jeden z czynników, który musimy spełnić. Także przygotowanie do operacji dokładnie według wskazań lekarza, który będzie operował, czy według wskazań ośrodka, w którym chory będzie operowany, to tak jak mówię, różni się minimalnie pomiędzy poszczególnymi ośrodkami, aczkolwiek gro przygotowań jest dokładnie takie same. Redukcja masy ciała w zalecanych granicach, no i przede wszystkim dobre nastawienie psychiczne.
Jaką przyszłość Pana zdaniem ma chirurgia bariatryczna? No przecież zaczynaliśmy od bardzo poważnych zabiegów, gdzie, jak sam wspominał, otwieraliśmy pacjenta, teraz laparoskopowo, ale już także w Polsce przecież są ośrodki, które próbują operacji bariatrycznych bez uszkadzania czy ingerencji w powłoki. To na pewno też bardzo ciekawy temat dla Pana jako dla chirurga.
To znaczy temat endoskopowego wykonywania zwężenia żołądka wraca od 15 lat okresowo, w zależności od tego, na ile firmy, które produkują sprzęt, mają pieniędzy na reklamę. Umówmy się, że ja na razie nie będę wypowiadał się na ten temat, ale ja jestem bardzo sceptycznie nastawiony do tego typu leczenia. I jeżeli wykażą, że rzeczywiście ten typ zabiegu gwarantuje długotrwałość efektu, no to rzeczywiście byłoby to bardzo, bardzo ciekawe. Jest kilka innych zabiegów nieoperacyjnych, które wyglądają szalenie ciekawie, ale niestety nadal napotykają na problemy i są cały czas w fazach prób. To jest na przykład specjalna bariera, którą zakłada się do jelita, która powoduje, że chory może jeść, a to co zje, nie ulega wchłanianiu. Czyli byłoby to szalenie wygodne, prawda?
Czyli możliwości jest sporo.
Jemy co chcemy, jemy co chcemy i chudniemy, w ogóle cudownie. Natomiast niestety to wszystko jeszcze jest w fazach prób, dlatego myślę, że chirurgia nadal będzie głównym punktem leczenia bariatrycznego.
To nie jest wcale idealne rozwiązanie i my sobie doskonale z tego zdajemy sprawę, że są to zabiegi duże, są to zabiegi tak naprawdę okaleczające pacjentów, bo wycinanie części żołądka czy robienie zespoleń różnego typu, jak w operacji ominięcia żołądka, nie jest taką klasyczną, postępowaniem klasycznym fizjologicznym. Natomiast jak na razie nie wymyślono niczego nowego. Niestety patrząc na to, jak mało wiemy jeszcze o fizjologii tycia, no, trudno powiedzieć fizjologia, no ale powiedzmy o mechanizmach tycia, o mechanizmach, które powodują, że tyjemy, obawiam się, że jeszcze przez najbliższy czas nie będzie cudownej tabletki, która spowodowałaby, że schudniemy. Proszę pamiętać, że takie leki pojawiają się na rynku i giną z niego bardzo szybko. Wiele osób zapewne żałuje, że nie żyje w latach 80., kiedy jednym z lekiem szeroko stosowanym w leczeniu otyłości była amfetamina, przepisywana na receptę. Doktor krzyczał, że pacjent nie bierze, zmuszał. Cudowne czasy, prawda? Dawali za darmo i człowiek jeszcze się cudownie czuł. Dopiero potem, kiedy okazało się, jak to jest szkodliweśmy się z tego wycofali. I po kolei właściwie każda tabletka, która pojawia się na rynku i święci krótko sukcesy, niestety po pewnym czasie okazuje się, że ani nie jest tak idealna i trzeba niestety ją wycofać. Także myślę, że na razie takiego cudownego środka farmakologicznego nie będzie.
Ale to też...
Więc myślę, że ta chirurgia na razie będzie tym złotym standardem leczenia otyłości. I myślę, że jeszcze pracę przez czas jakiś będziemy mieli.
Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych CHLO, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem CHLO. A ty?
Radio Plus Gryfice.